Witajcie raki na czytaniu miesięcznym dla Was na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczymy, jakie są Wasze energie, co może Was spotkać. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, komentowaniu. Klikajcie również dzwoneczek, wtedy będziecie mieli powiadomienie od razu, jak tylko wrzucę filmik nowy, żebyście byli na bieżąco, tak? Pamiętajcie, że czytania są też ogólne, więc nie ze wszystkimi muszą rezonować. Jeżeli nie rezonują, to sprawdźcie swój kosmogram, odsyłam wtedy do innych znaków, obliczcie swój ascendent, księżyc, Wenus. To powinno Wam pomóc i poszukajcie po prostu nawet na kanale tutaj dla siebie czegoś, tak? Dobra. Jaka będzie ogólna energia miesiąca dla raków na lipiec dwa tysiące dwudziestego roku? Sprawiedliwość. O, podobnie jak miały bliźnięta, więc może coś macie ze sobą do czynienia. <clears throat> Co Wam się uda? Jakieś zwycięstwo. Druga karta, dwójka denarów. Co może się nie udać? Trójka buław. Na co powinniście uważać? Siódemka mieczy. Oj, uważajcie, bo tu jakieś oszustewko może się wkraść. Może chodzić o y, sprawy urzędowe. Może jakieś y, podpisywanie umów, ale drobnym druczkiem będzie coś napisane niefajnie. Y, tak, jeszcze piątka mieczy i dwójka mieczy. Kurczę, wy coś możecie mieć naprawdę przekichane, jeśli chodzi o sprawy urzędowe. Jakiś konflikt, brak wygranej. Eee... Ale wy wygracie, bo to, tu macie co, co, co dobrego, więc jeżeli macie jakieś problemy w pracy, czy właśnie sądowe, to możecie wygrać tą sprawę. Eee, <clears throat> Także się nie martwcie. Eee, Co miłego może się wydarzyć? <clears throat> Rycerz Mieczy. Jaka jest rada dla Was na ten miesiąc? As Mieczy i Koło Fortuny. Ok. Królowa Buław. Jeżeli macie taką osobę, która jest bardzo ognista, która jest bardzo temperamentna, wiedząca czego chce, czasami może iść po trupach do celu. Może to być osoba spod znaków ognistych, czyli baran, lew bądź strzelec, ale nie musi być, może to być każdy inny znak, do tego się nie, przy, nie przywiązujmy, bo mamy tutaj bardzo dużo znaków, praktycznie, no nie mamy tylko wodnego, no ale to mogą być każde znaki. To jest osoba trzydzieści pięć czterdzieści pięć lat. Um, Może być właśnie bardzo taka temperamentna. Um, To może być jakaś wkurzona kobieta, o też. Też może być jakaś wkurzona kobieta. Bardzo często mi się to właśnie pokazuje w tej karcie, że to jest taka osoba, która jedno zdanie jej wystarczy do tego, żeby po prostu płonąć, tak? Więc uważajcie na taką też osobę. Um, Ogólna sytuacja, energia miesiąca to jest sprawiedliwość. Sprawiedliwość właśnie mówi o takich sprawach urzędowych, o um, równowadze. Jeżeli będziecie w równowadze, to wszystko powinno się udać. Um, Ale przede wszystkim widzę tutaj y, sprawy sądowe. Jeżeli y, za, zaprzątacie sobie głową, głowę jakąś wagą, to może to być karta wagi. Co się powinno udać? Mamy jakieś zwycięstwo odnośnie dwóch um, osób, rzeczy, dwóch wybo- dwa wybory. Może to być dwuetatowa praca. Jeżeli chcecie podjąć dodatkową pracę, to jak najbardziej Wam się to uda. Jeżeli lawirujecie pomiędzy dwoma sytuacjami, to dalej to będziecie ciągnąć, no ale jednak no, powinniście wybrać jedną z tych rzeczy, tak? Ale myślę, że to chodzi o sprawy w pracy.
Być może chcecie z jednej pracy odejść na rzecz drugiej, ale robicie to w sposób, że jednej jeszcze nie kończycie i zaczynacie coś nowego dotąd, aż po prostu będzie stabilniej, tak? Przeczekujecie na przykład okres próbny, jeżeli Was przyjmą, no to wtedy dopiero wy, y, zrezygnujecie z tej drugiej pracy y, i będzie zwycięstwo. Y, co może Wam się nie udać? Jest karta oczekiwania, wyczekiwania na lepsze jutro, tak naprawdę na swój statek z, ze szczęściem, bo to tak jakby wychodzi ze słońca, tak? Czyli coś szczęśliwego, czekacie na jakieś swoje szczęście. Może jeszcze nie w tym miesiącu po prostu przyjść do Was, może być na przykład w sierpniu, więc tym bym się nie stresowała. Co, na co powinniście uważać? Mamy kartę siódemki mieczy, dwójkę mieczy i piątkę mieczy. To można różnie czytać, bo tak, mamy tutaj jakieś oszustwo, niemożność podjęcia decyzji i konflikt. Możemy to czytać po prostu dosłownie. Ale tu może, mogą być jakieś kłamstwa, ym, takie wymykanie się wręcz nocną porą, jeżeli ym, no, to chodzi o to, że na przykład macie dwie osoby, to może to być po prostu trójkąt, tak? Zdrady małżeńskie czy partnerskie, ale ktoś nie umie podjąć decyzji, co, co też wychodzi tutaj, tak? Co się uda, więc jeżeli możecie podjąć już w to, wtedy tą decyzję, albo ktoś za Was podejmie tą decyzję. Yy, tu mamy kartę konfliktu, który mówi o takim mm, zwycięstwie, ale bez zwycięzcy, tak? Więc na to uważajcie, żeby nie dać się oszukać, podjąć decyzję i żeby się nie kłócić. Chyba że to chodzi po prostu o jakąś zdradę, no to wtedy no wiadomo, co trzeba z tym zrobić, tak? Ja Wam nie będę mówiła, co macie z tym zrobić. Wy po prostu sami podejmiecie tą decyzję. <clears throat> Wam się wszystko uda, co w tym miesiącu się tu dzieje, co chcecie zrobić. Tak więc nie przejmujcie się. Co miłego, rycerz mieczy. Rycerz mieczy o, mówi o, o sobie. Tu bardzo dużo jest mieczy. Ja nie wiem, czy to nie chodzi właśnie o, o kogoś z trygonu powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik. Przed chwilą mieli czytanie właśnie bliźnięta i tam też wychodziły sprawy sądowe, też osoba spod znaku wagi, więc może macie coś po prostu ze sobą wspólnego. W każdym razie rycerz mieczy, możecie pokonać tą osobę, jeżeli to z taką osobą jest konflikt, jakieś tam, wiecie, problemy natury łóżkowej, czy Czy nawet jakichś oszustw, tak? To jest osoba inteligentna, więc możecie po prostu w tym miesiącu władać takim inteligente, inteli, taką inteligencją. Także to jest też karta bliźnięta waga wodnik. Przeważnie to jest mężczyzna, chociaż to nie musi być, to może być młodsza osoba od Was. Jeżeli macie taką, to po prostu się Wam to uda i może ktoś, bo to są też szybkie takie wiadomości, mi się wydaje, taki pęd, taki ruch, normalnie struś pędzi wiatr, o, tak bym to ujęła. Coś bardzo szybko się będzie działo. Więc jeżeli to chodzi o tą sytuację, hmm, to bym powiedziała tak, <clears throat> że tutaj dojdzie do jakiejś konfrontacji dwóch sił, bo mamy kogoś ze znaków ognistych, trzy karty mi to mówią. Jedna y, karta mówi o y, osobach spod znaków ziemskich, czyli y, y, ta y, byk, panna, koziorożec. Y, I bardzo dużo jest powietrznego i jeszcze w energii głównej jest powietrzna energia, tak? Czyli waga. Więc naprawdę Wy macie do czynienia z jakąś wagą albo kimś takim właśnie spod tych znaków. W karcie Radzie mamy pokazane, żeby wejść na swoje koło losu, na lo, los będzie Wam przychylny i to jest taka, taka opieka wtedy. I odciąć się od tej osoby, od tej sytuacji, podjąć racjonalną decyzję, nie opartą na emocjach, bo tu w ogóle emocji nie ma, tu w ogóle nie ma emocji, już zero kielichów. Więc intelektualne, rozumne podejście do tematu. Może to chodzić też o sprawy karmiczne jak najbardziej, jeżeli, bo bliźnięta też miały, bliźnięta też miały przed chwilą kartę koła fortuny, więc może to być karma, może to być właśnie przeznaczeniowe sprawy, ale to raczej karmiczne, bo tutaj raczej nie chodzi o jakieś super ekstra rzeczy, że yy, przeznaczenie idzie do Was, czy, czy coś tego typu. Ja Wam jeszcze wyciągnę kartę dodatkową, o co to się rozchodzi.
Z tym oszustwem. Trzy karty Wam wyciągnę. Jedną na tą y, królową buław, na tą y, sprawiedliwość i na te oszustwo, które tutaj y, mamy, na co powinniśmy uważać. Królowa buław. To jest Wasza albo partnerka, albo ktoś stały w rodzinie. Także mm, może się, może Wy by, jesteście osobami spod znaków właśnie ziemskich, którzy jesteście tacy temperamentni i tak dalej. I może tu się kłócicie z jakąś wagą, albo bliźniakiem, albo wodnikiem. Zobaczymy zaraz. Sprawiedliwość. Kurczę, dwa razy sprawiedliwość wypadła. To jest karta wagi. Na pewno chodzi o wagę. Albo sprawy sądowe. Dobra, e, to oszustwo tutaj. O co to chodzi? Czytajcie też e, pisma e, małym druczkiem, bo tu może się jakiś chochlik wkraść i po prostu tego nie zauważycie. Ubierajcie okulary, e, jeżeli macie słaby wzrok, żeby mieć taką ostrość intelektu właśnie, żeby wiedzieć, o co to chodzi. Ech, siódemka mieczy. I jakaś osoba skąpa być może, może to być osoba spod znaków właśnie ziemskich, ale nie musi być. Jeżeli jest osoba skąpa, to nie chce się dzielić, ale to jest też taka stabilizacja materialna, więc uważajcie, jeśli chodzi o pieniądze. Mamy, patrzcie, jeszcze piątkę denarów, czwórka denarów, piątka denarów, więc wy, o, proszę bardzo, jeszcze szóstka denarów, patrzcie, jakie kombo macie. Więc wy uważajcie na, na finanse, jeżeli będziecie podpisywali jakieś umowy, czy to nawet o pracę, patrzcie, co podpisujecie, drobnym druczkiem zaglądajcie, co tam e, piszą, bo jest napisane, przepraszam. E, I żeby tu się nie wkradło jakieś oszustwo, słuchajcie, no bo kurczę, bądźcie mądrzy, wykorzystajcie swój umysł, swoje doświadczenia, swój intelekt, bo to może być jakaś właśnie sprawa karmiczna, tak? W sądzie, czy to w pracy, czy... I nie będzie wtedy sprawiedliwości, tak?
A rodzinę trzeba utrzymać, a jeżeli wy stracicie jakieś pieniądze przez jakiegoś skąpca, który nie chce Wam dać więcej na przykład pieniędzy i będziecie tylko żebrać o te pieniądze, tak, będzie bardzo mało albo w ogóle brak, bo to jest karta braku, tak, braku szczęścia, braku miłości, braku pieniędzy, wszystki brak, jaki sobie tam wymyślicie, taki będzie. I, i nie będzie wtedy szóstki denarów, czyli równowagi, tak? Jeżeli użyjecie intelektu, jeżeli pomyślicie głową swoją i zdecydujecie się na to, żeby właśnie czytać te drobne druczki i nie dać się wkręcić, to będzie wszystko w porządku i Wam się wszystko uda. Mi się wydaje, że to chodzi właśnie o pracę. Jak już mówiłam, dwie, dwuetatowa praca, może właśnie w tej pracy stałej, która Wam tu coś bruździ pod nosem, czy nie są pieniądze wydawane na, na czas, w sensie wypłaty, to poszukacie drugiej po prostu pracy i Wam się to uda, znajdziecie pracę i wtedy, jeżeli będziecie mieli stabilizację już w tej nowej pracy, to wtedy zrezygnujcie z tej, żeby oni Was nie oszukiwali po prostu o pieniądze, bo Wy możecie nie wiedzieć nawet, że podpisaliście już jakąś starą umowę, która Wam na to im przyzwala, tak? Więc uważajcie na siebie, kochani, patrzcie, co podpisujecie, czy to sądowe sprawy, czy pracowe sprawy, czy uczuciowe sprawy, jeśli chodzi o jakieś śluby, czy, czy, czy nawet rodzinę, jeżeli jakieś spadki, to też patrzcie wszystkie dokumenty. Tyle dla Was. Uważajcie na siebie. Napiszcie, czy z Wami rezonuje przede wszystkim. No i widzimy się na następnych czytaniach. Pa, pa!